Dzisiaj do mnie dotarło, że nie każdej osobie, która ma rentę socjalną, będzie przysługiwał dodatek, planowany dodatek, który wyrówna jego rentę y, socjalną do minimalnego wynagrodzenia. Będzie przysługiwał wyłącznie y, osobom, które są całkowicie niezdolne do pracy oraz do samodzielnej egzystencji. I to jest potwierdzone na niepełnosprawni kropka p l. Z tym, w tym, w tej, w tym artykule czy publikacji. Do mnie to dotarło, czyli słuchajcie, musicie sprawdzić na swoich orzeczeniach, czy macie, czy macie taki zapis, czy macie tak zwaną jedynkę socjalną, czy stopień znaczny, a nie umiarkowany. Ok, bo ci o umiarkowanych mogą zapomnieć o tym planowanym dodatku, który ma być prawdopodobnie od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, od pierwszego stycznia. Okej. I jaki jest taki myk? Czy wiecie, że ten zapis yy, całkowita niezdolność do pracy i samodzielnej egzystencji posiada bardzo niewiele osób z niepełnosprawnościami? Pomiędzy, wśród tych wszystkich dwustu sześćdziesięciu tysięcy osób, które, jak podają szacunki, po-, posiadają prawo do renty socjalnej. I co najważniejsze, nie mają na czas określony, tylko na, na, nie mają na czas nieokreślony, tylko na czas określony. Albo mają na stałe. Jeżeli masz na czas nieokreślony, to może zaprosić cię komisja i może cię uzdrowić. I ty tego dodatku nie dostaniesz. A jeżeli, a jeżeli masz nawet na czas stały, już na czas nieokreślony, też mają prawo cię zaprosić i uzdrowić. I że będziesz miał, czy miała, stopień niepełnosprawności umiarkowany i nie dostaniesz do tego, y, dodatku. I zobaczycie, jak teraz już ZUS robi różne szop, y, chocki, klocki, żeby nie dawać nam znacznych, y, i nas uzdrawiają, to zobaczycie, co się może dziać w tej kwestii. Tu naprawdę chodzi o duże pieniądze. Czyli sprawdź osobę z niepełnosprawnością, czy masz, yy, czy jesteś osobą całkowicie niezdolną do pracy oraz do samodzielnej egzystencji. Bo jeżeli tylko jesteś całkowicie niezdolna do pracy, to ty masz dwójkę, tak zwaną i umiarkowany stopień i nie masz co marzyć o tym planowanym dodatku, jeżeli wejdzie w życie.